Wczoraj po powrocie do domu żona stwierdziła, że czuć jakąś spalenizną i żeby iść sprawdzić, co się dzieje przy piecu. Jak poszedłem, to już się okazało, że ściana była w płomieniach. Próbowaliśmy to gasić. No, nie udało się. Od razu dzwoniliśmy na 112 do straży pożarnej. No ale zanim straż przyjechała, co trochę czasu zajęło, to tak naprawdę no, zostały w sumie ruiny, tak. Troszkę remontowaliśmy ten dom i wszystko się spaliło.
Od razu wczoraj zadeklarowaliśmy pomoc. Już dzisiaj od rana były uruchomione procedury. To jest młode małżeństwo, to jest młode małżeństwo. Pan dopiero co skończył 30 lat, żona jeszcze nie ma 30 lat. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej, że teraz dużo ludzi im pomoże, że znowu nie będą musieli od zera własnymi rękami dorabiać się. Bardzo duży jest odzew. Ludzie chcą pomagać. Wydaje mi się, że w tym momencie najbardziej będzie im jednak mimo wszystko potrzebna gotówka, no bo muszą jakoś odbudować ten dom.